Hejo, dziś wylądowałam w Brookhaven, które stworzyła Momi. Czajcie, Momi stworzyła swój prywatny serwer w Brookhaven i ja się do niego dostałam. Ale zaraz zapytacie jak? Dziewczyny ostatnio dogadały się jakoś tam z Momi. Już nie wnikałam za bardzo, bo to trochę przerażające, że one w ogóle z nią gadały. Ale Momi im podała kilka dziwnych cyfr. I się okazało, że to był kod do prywatnego serwera w Brookhaven. Czajcie to? Niestety nie mogę tutaj zmieniać pogody ani nic, więc jak będzie ciemno, to raczej już dużo nie zauważymy. Ale pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, te ogromne budynki. I te wszystkie rzeczy, które tutaj są, one po prostu tutaj zostały. Bo jak ja wychodzę z mojego prywatnego serwera, to po prostu one wszystkie znikają i wszystko wraca do swojej normalnej takiej jakby rzeczywistości, że tak powiem. No ale wiecie, o co tutaj chodzi? Tu Mumi musi mieć jakieś cheaty czy coś. No nie wiem, coś tutaj się na pewno zadziało, bo wszystkie rzeczy, ja mam nadzieję, że jej tutaj nie ma. Nie no, nie widać jej. No nic nie pisała, ani nie widać tego komunikatu, że dołączyła. A chociaż to jej prywatny serwer. Ale nie, to powinno przejść normalnie. Bo jak ja wchodzę na serwer, to dziewczyny też mówią, że normalnie widać i wszystko jest tam napisane. A my dziś będziemy szukać jakichś dziwnych rzeczy w tym Brookhaven. W ogóle dla mnie całe te Brookhaven jest dziwne. I jakieś dziwne elementy tutaj wystają, jakieś rury, nie wiadomo co to. Pełno błota, jakichś takich jakby barykad, że nie można tutaj przejeżdżać. Tam koło galerii też są jakieś worki z piaskiem, jakieś takie dziwne rzeczy. Ale to, co mnie zainteresowało, jak tutaj sobie tuptałam przez tą chwilkę, co z wami gadałam, to jest to. Taka wieżyczka. Nie wiem, o co z tym chodzi, ale wiem, że to coś jest na górze. Już wam pokażę. Pójdziemy sobie pyk, pyk, pyk. Tego jest pełno na górze. No i tak, no to jest normalnie u każdego w Brookhaven. Ale powiem wam, że tam na dole to takiego czegoś nie miałam. A tutaj, no jest. I ej, to jest telewizor! O kurczaki, a ja tu nie mam telewizora. Ej, ale fajne. Dobra, zostawimy to. I co? I tak se siedzi tu? No tak wątpię trochę. Tu jakieś takie błotne rzeczy. Nie wiem co to. Ale jestem ciekawa, czy tutaj jest coś w ogóle zostawione. Tu się jak na razie nic nie zmieniło. Dziwne, bo jak ją znam na tyle, to tutaj już by coś zrobiła. O niej nie może być pustego miejsca, nic a nic. To w ogóle płonie, czajcie? To całe się pali. Ej, walizki jakieś. Uuu, z walizki. Ale to nie są jakieś takie, wiecie, jej, nie wyglądają tak. No to jest trochę dziwne, ale dobra. Zerkniemy jeszcze sobie tutaj i do tego salonu. Ale tu jak na razie nie widzę nic takiego dziwnego. To wszystko jest chyba normalnie, to też. Ej, <gasps> dobra, jest to! Widzicie? Patrzcie!
Przez to można sobie gadać, takie jakby walkie-talkie, coś takiego, krótkofalówka chyba dokładniej się to tak nazywa. Tutaj nic takiego nie widzę, ale już znaleźliśmy chociaż pierwszą rzecz i to jest takie dziwne, bo u mnie w Brook tego nie ma. No chyba proste, nigdy takich rzeczy dziwnych nie zostawiałam, a nawet jakbym wyszła, to by one się same usunęły. Tutaj jak na razie w sklepie nic nie widzę, ale jeśli wy coś zobaczycie, czego ja nie widziałam, to dajcie mi znaka w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawa, co wasze oczy dojrzą, czego ja nie widziałam. A dobra, gdzie tu teraz można polecieć? Może tam... Lotnisko też się jara. O co tu chodzi? Co jest dziwne. W ogóle patrzcie, to są dwa rodzaje ognia, bo jedno jest takie większe, a drugie tak bardziej w górę idzie. O, no nie wiem, jak to dokładnie wytłumaczyć. Tam jest jedno, tu jest drugie. Bo przez chwilę myślałam, że to może dziewczyny sobie ze mnie żarty robią, ale no, po pierwsze miałyby problem ze zrobieniem tego skina, które jest tam Momi na prywatnym serwerze i no jakby sobie robiły ze mnie żarty, to raczej by wstawiały tam taki sam ogień wszędzie. Ej, motel też się pali, o kurczaki, czekajcie, ja muszę tutaj zerknąć, czy tutaj na pewno nic się takiego nie zadziało. No jak na razie tutaj nie widzę zmian, ale ja też tutaj jestem bardzo rzadko na lotnisku. Nie chodzę tutaj, nie spaceruję raczej, więc no trudno będzie mi zobaczyć jakieś tam, oj, no coś spsułam, jakieś tam różnice. No dobra, dobra, idę, no. Co tu się wydarzyło się? Walizki chyba są takie, jakie były. Tam jestem ciekawa. <gasps> Tu jest jakieś zejście. O kurczaki, czekajcie, to jest karta, bo tutaj jest bardzo możliwe, że Momi, jeśli tam grasowała, to raczej tam się dostała. Dobra, biorę sobie tą kartę i lecę to sprawdzić, bo troszeczkę się boję, a znając ją, to dziwne rzeczy <gasps> mogą się wydarzyć. Co to jest? Jakie drzwi? Aha, że drzwi się... <gasps> Co jest? Odrzutowiec? Ale to jest dla członków premium. Czyli... Ha, o co tu? Aha, bo to jest takie coś, patrzcie, kurczaki. Ale kozak. I jak przycisnę znów drzwi, to to się zamknie, czy nie? Ej, ja nigdy tam nie byłam. <gasps> Zamyka się to, patrzcie. O kurczaki. W życiu bym nie pomyślała, że coś takiego tam jest. Nigdy nie zwracałam na to w ogóle uwagi. Tak jak wam mówiłam, nie chodzę tutaj często. I w tamte miejsce w ogóle, no też nie chodzę, więc no nie miałam jak nawet tego zauważyć. Ale jestem bardzo ciekawa, czy coś w motelu się jeszcze stało, czy po prostu tak go sobie podpaliła. Nie wiem, czy jej się taki styl podoba. Trochę dziwne. Znowu ogień. A jak już wszyscy wiemy, no to z Momi jest coś grubo nie tak. Coś tutaj się i tak z nim dzieje. I widzicie, a nie, tym razem są dwa takie same ognie. Chyba że ja źle patrzę, ale zaczyna się robić już ciemno. Przystanek cały płonie i tutaj też. Ej, no nie, żarty jakieś. To jest jakiś śrubokręt i tutaj jakieś takie coś. Ta Momi ma naprawdę coś nie tak z głową. O co tu chodzi? Ej, wszystko jest tam zepsute. Wiecie co? Robi się już mega, mega ciemno. Może ja polecę tutaj, może coś jednak tutaj będzie, bo najczęściej tutaj domki właśnie robiłam. Ej, coś tutaj jest.
A nie, to są panele. Panele, no to tam normalka jeszcze. Ale tam co jest? Mikrofon? Co jest? Ej, ale on jest mega wysoki. Ja tutaj nawet bym nie dała rady nic mówić do niego. Nie można go obniżyć ani nic, więc nie wiem, ale dziwny, dziwny mikrofon. A tutaj, ej, to mają tacy ten, co mówią przy tym. O, czekajcie, czekajcie. Tak o. Albo nie powinno może tutaj coś stawać, bo może coś mi się stanie. O kurczaki, oby nie, oby nie. Uciekam stąd, uciekam stąd. Jestem ciekawa, czy z drugiej strony też się coś takiego dzieje. Ej, czekajcie, przecież ja się mogę teleportować przez domki. No tak, genialne. I zaoszczędzę dużo czasu. Ale tutaj, z tego co widzę, to się nic nie dzieje. Ha, dziwne trochę. Ej, może w kościele coś. No, Momi jest troszeczkę taka dziwna, więc to może się dużo rzeczy tutaj wydarzyć. Czekajcie, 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 patrzcie, patrzcie. Nie, no nic. Tu się nic nie wydarzyło, co to ma być? O co tu chodzi? Dlaczego pół miasta jest rozwalone, a połowa nie? Kurczę, czekajcie. O, a może tutaj? Tutaj może coś? O, światło się zapaliło. Ale ono chyba samo się zapala, tak? No, z tego co kojarzę, to tak. Dobra, może weźmiemy do tego hotelu, pójdziemy. Motelu, sorry, zaraz będzie poprawka. Bo możliwe, że coś w tych pokojach namęciła tutaj. Nie, no to wszystko normalnie wygląda. Dobra. A jeśli się położę i będę chciała spać, to nic mi tutaj nie wyskoczy takiego dziwnego. Słyszę te dziwne takie coś, co się pali. Kurczę, no niby nic się tutaj nie stało, ale to i tak podejrzane. Ła! Teraz już się sama przestraszyłam, coś klikłam na klawiaturze. <laughs> Ej, no dobra, a jak będę brała prysznic, to też mi nagle nic nie wyskoczy? Bo kiedyś tak próbowała zrobić, że jak coś robiłam, to nagle wyskakiwało coś. No tutaj też nic nie wyskakuje. A tutaj też nic nie wyskakuje. Kurczę, dziwne. Z jednej strony wiem, że to jest Momi, a z drugiej, no tak trochę mi to nie pasuje, bo Momi zawsze coś robi, żeby uprzykrzyć innym życie. A tak sobie stworzyła własne Brookhaven, na którym psuje tylko sobie? No coś mi tu nie gra. Chyba że ona chce nas wszystkich sprowadzić na te Brookhaven. <gasps> Ej, faktycznie, może ona nas wszystkich chce po prostu tutaj zaprowadzić. Albo któregoś dnia powysyła nam jakieś kody. O nie, żebym nic teraz nie wykrakała, bo się naprawdę będę bać i nie będę chciała tego nigdy w życiu przyjąć. Co to będzie, co to będzie? Jeśli wy macie jakiś pomysł, co Momi tutaj knuje i dlaczego stworzyła prywatne Brookhaven i dlaczego te rzeczy tutaj zostają, gdy ona wychodzi, to dajcie mi znaka w komentarzu. A jeśli podobał się dzisiejszy odcineczek, to zostawcie łapkę w górę, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!